Siema, witajcie w kolejnym odcinku z recenzji, zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie recenzja parków w Grodzisku Mazowieckim. Pierwszy to park im. Skarbków, a drugi to Stawy Goliana. W tym parku znajduje się mała fontanna otoczona ławkami. Znajduje się tu także tężnia solankowa, nie wchodziłem tam, bo było trochę ludzi. A tutaj znajduje się taki ozdobiony kwiatami mostek, niestety, ale ze względu na suszę nie płynie pod nim woda. W tym parku są również takie pomniki ze słomy. A tutaj taka siłownia w takim jakby obiekcie. Oraz znajduje się plac zabaw. A teraz podsumowanie. Ogólnie park jest bardzo fajny dla każdego przedziału wiekowego. Ogólna ocena dziewięć na dziesięć. A teraz przenieśliśmy się do drugiego parku, który jest na pewno bardziej wodnisty, lecz też niestety trochę bardziej zarośnięty. Jesteśmy na takiej małej wyspie, która jest nawet fajna. Na tej wysepce znajduje się też taki pomnik. A tutaj jest takie małe oczko wodne. Znajduje się tu też boisko do siatkówki, jak i do koszykówki. A teraz widok na małą fontannę. A teraz czas na podsumowanie. Ten park też był fajny, może dużo mniejszy, ale też fajny. Ocena siedem na dziesięć.